Cześć, tu Tomek Jeżewski. Posłuchaj mojego kolejnego podcastu. Witam wszystkich zawałowców i wszystkich moich klubowiczów Klubu Zdrowia w kolejnym podcaście. Dziś zajmiemy się tematem, który został podrzucony w komentarzach do poprzedniego odcinka poświęconego próbie wysiłkowej E K G. Tematem tym jest indeks zwapnień tętnic wieńcowych, po angielsku Coronary Artery Calcium Score, czyli C A C S. Pomimo tego, że miałem inne tematy w kolejce, to obiecałem, że będę reagował na wasze propozycje i na wasze pytania, więc bierzemy na tapetę zwapnienia tętnic wieńcowych. Dlaczego temat zwapnień wieńcowych brzmi sexy i jest interesujący dla ludzi? Myślę, że jest tak dlatego, ponieważ każdy z nas w głębi chciałby tak naprawdę wiedzieć, czy ma zmiany miażdżycowe. Chciałby, jeżeli to będzie możliwe, je po prostu w jakiś sposób zobaczyć oraz chciałby, żeby ktoś zmierzył ich nasilenie. Optymalnie, aby takie badanie było mało inwazyjne, żeby ono było wygodne i aby nie obciążało naszego organizmu zbytnio. Zatem powiemy sobie, czym jest indeks zwapnień i czy to badanie rzeczywiście spełnia pokładane w nim nadzieje, do czego to badanie się nadaje, a do czego się średnio albo w ogóle nie nadaje. Natomiast w części premium, w części klubowej przybliżę Wam dodatkowo, co należy robić, aby nie dochodziło u nas do zwapnień tętnic. Powiem, jakie badania wykonano na ten temat. Powiem Wam, czy nasza dieta w ogóle ma wpływ na szybkość pojawiania się i nasilania zwapnień i starzenia się naszych na-, naczyń właśnie w badaniach za pomocą indeksu zwapnień. Wreszcie powiem Wam, jaka dieta jest ok pod tym względem, a jakiej trzeba by raczej unikać. Jeżeli mówimy o zwapnieniach, to również w części premium powiem Wam, jaka jest moja opinia na temat chelatacji, czyli zabiegów polegających na podawaniu substancji, która ma wypłukiwać wapń ze ścian naszych naczyń. Tak więc odpowiem Wam na pytanie, czy chelatacja może doprowadzić do zmniejszenia wskaźnika zwapnienia naszych tętnic. Będzie też kilka słów o tym, czy są jakieś suplementy, które mogą wpłynąć na tempo wapnienia naszych tętnic. Serdecznie wszystkich zapraszam i zabieramy się do roboty. Zaczniemy sobie od tego, skąd w ogóle biorą się zwapnienia w naszych tętnicach. Oczywiście podstawowym mechanizmem, który dzisiaj omawiamy, jest mechanizm związany z ewolucją blaszki miażdżycowej. Tak więc podstawą jest obecność tlącego się w ścianie naczynia stanu zapalnego, który przyciąga komórki naszego układu odpornościowego.
Bardzo często są to obładowane cholesterolem komórki. Obumierają one w obrębie ściany naszych naczyń, tworząc tam budujące się stopniowo miażdżycowe cmentarzysko. Ostatnim elementem powstawania tego cmentarzyska jest inkrustacja, czyli wysycanie się solami wapnia, czyli tak naprawdę zwapnienie tej blaszki miażdżycowej. Można zatem powiedzieć, że zwapnienia w obrębie tętnic są nieuchronnym elementem ewolucji zmian miażdżycowych tychże tętnic. Natomiast jeżeli sięgniemy głębiej, to zwapnienia towarzyszą nam przy okazji różnych procesów uszkadzających nasze tkanki i nie dotyczą tylko tętnic. Jeżeli macie na przykład zdjęcia rentgenowskie kręgosłupa, jeżeli macie skany tomograficzne stawów, mięśni, które kiedyś były poddawane przewlekłym albo ostrym urazom, obciążeniom, to stany po wygojeniu takich urazów, stany po tych przewlekłych obciążeniach, które miały miejsce w przeszłości, to zauważycie, że często znajdziecie w opisach takich badań wzmianki o obecności zwapnień. Zwapnienia te budują się na kościach jako narośla. Zwapnienia te mogą występować w naszych ścięgnach, więzadłach, a nawet możemy widzieć obecność zwapnień w mięśniach, które, tak jak powiedziałem, noszą ślady na przykład kontuzji, które, które mieliśmy w przeszłości. Mówię to po to, abyście zrozumieli, że zwapnienia są nierozłączne z procesami naprawiania różnych szkód, które wydarzały się w naszym organizmie. Oczywiście nie jest to bardzo pożądany element w naszych tętnicach. Ze względu na to, że zwapnienia są ostatnim elementem ewolucji zmian miażdżycowych, to jest to naturalne, że będziemy ich widzieli mniej u młodszych pacjentów, a z wiekiem ich ilość będzie dynamicznie narastała. Zwróćcie uwagę, że nawet przed erą oznaczania indeksu zwapnień w tomografii komputerowej dzieciaki i nastolatki na osoby, na osoby starsze mówiły, że są to wapniaki. No cóż, można powiedzieć, że chyba mieli po prostu nosa. Tak więc po czterdziestym roku ży- życia dynamika narastania zwapnień tętnic zwiększa się istotnie. Niestety jest większa u mężczyzn niż u kobiet, jest większa u osób palących papierosy, u chorujących na nadciśnienie tętnicze, jest zdecydowanie większa u osób z chorobami nerek, jest większa, gdy mamy cukrzycę albo rozwijamy insulinooporność i jest większa, gdy podtrzymuje się stan zapalny, co możemy na przykład monitorować za pomocą stężenia białka C-reaktywnego, o którym mówiłem w odcinku o ryzyku rezydualnym. Można do tych, do tych zagadnień wrócić. Aby posłużyć się trochę procentami, to powiem Wam, że jeżeli badamy ludzi w wieku siedemdziesięciu lat, to stwierdzimy zwapnienia tętnic wieńcowych u dziewięćdziesięciu procent badanych siedemdziesięcioletnich mężczyzn, i u sześćdziesięciu siedmiu procent siedemdziesięcioletnich kobiet, więc trzeba powiedzieć, że te zwapnienia będą obecne u większości z nas, jest to kwestia wieku. Czy zwapnienia tętnic wieńcowych wpływają na ich funkcję? Owszem, tak. Jest to dość dobrze udokumentowane. Obecność zwapnień proporcjonalnie do ich ilości powoduje zmniejszenie przepływu krwi w tętnicach wieńcowych. Czyli nasz mięsień sercowy jest gorzej zaopatrzony w krew, zatem będziemy mówili o większym lub mniejszym niedokrwieniu mięśnia sercowego. Dodatkowym czynnikiem, co pewnie też łatwo sobie wyobrazić, jest zmniejszona elastyczność ścian naszych naczyń, jeżeli mamy zwapnienia. Na pewno nasze naczynia będą się gorzej rozkurczały i również będą się gorzej kurczyły. Po prostu ściana naszych naczyń powoli staje się z elastycznego wężyka porcelanową rurką. Tak bardzo twarda jest ta rurka, no to powiem tylko tyle, że jeżeli średnio w kole samochodowym mamy ciśnienie dwa i pół do trzech atmosfer, to ja czasami, aby skruszyć podczas implantacji stentu zwapnienie w tętnicy wieńcowej, muszę rozprężać balonik pod ciśnieniem dwudziestu, a nawet trzydziestu atmosfer, ponieważ przy mniejszych ciśnieniach nie jestem w stanie uzyskać prawidłowego rozprężenia, czyli ta wapienna przewiązka wciąż trzyma i nie pozwala na pełne rozprężenie stentu. Jeżeli działa Wam to w jakiś sposób na wyobraźnię, ta wysokość ciśnienia, które jest potrzebne do skruszenia zwapnień, to na pewno będziecie zainteresowani strategiami nacelowanymi na unikanie rozwoju tego typu zwapnień w naszych naczyniach. O tym powiem Wam w dzisiejszej części premium podcastu. Dobrze, w takim razie przejdziemy sobie do metod wykrywania zwapnień tętnic wieńcowych. Otóż wszystkie techniki, które są oparte na promieniowaniu rentgenowskim, od zdjęcia rentgenowskiego po najbardziej zaawansowane techniki tomograficzne, dobrze wykrywają obecność zwapnień nasz, w naszych tkankach. Metody rezonansu magnetycznego akurat pod tym względem są słabe i nie rekomenduje się wykorzystywania technik rezonansu do wykrywania zwapnień. I właśnie w tomografii komputerowej od początku lat osiemdziesiątych stało się mm, możliwe wykrywanie zwapnień tętnic wieńcowych i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku naukowiec, który na-, nazywał się Arthur Agatston, opracował system mierzenia nasilenia stopnia zwapnień tętnic wieńcowych, który obecnie nazywamy skalą Agatstona. Trzeba powiedzieć sobie, że wykonanie badania tomografii komputerowej nakierowanego na wykrywanie zwapnień tętnic wieńcowych jest badaniem nieinwazyjnym, bo jedyne co musimy zrobić, to położyć się w skanerze tomograficznym. Jest badaniem, do którego nie podajemy żadnego środka kontrastowego, więc w żaden sposób podanie kontrastu w tym przypadku nie będzie obciążało naszego organizmu i nie narażamy się na co prawda obecnie rzadko, ale jednak zdarzające się od czasu do czasu działania niepożądane środków kontrastowych. Dodatkowo badanie zwapnień tętnic wieńcowych nie wymaga dużej dawki promieniowania rentgenowskiego. To jest też bardzo ważne, ponieważ promieniowanie rentgenowskie, jak wiemy, no nie jest dla nas zdrowe, jest szkodliwe. Jest to ważne, jeżeli na przykład zestawimy sobie narażenie na promienie rentgena na przykład w takiej tomograficznej, nieinwazyjnej koronarografii, czyli angiografii tomograficznej tętnic wieńcowych, którą możecie znać pod nazwą angioteka tętnic wieńcowych. Dawka promieniowania rentgenowskiego w angioteka niestety jest duża i do tego badania należy dodatkowo podać kontrast w dość dużej ilości. Co jest również istotne i ma dla nas znaczenie praktyczne. Oznaczenie indeksów wskaźnika zwapnień naszych tętnic wieńcowych jest badaniem obiektywnym i powtarzalnym. Skanery tomograficzne dysponują oprogramowaniem, które automatycznie oblicza indeks zwapnień tętnic wieńcowych i wyświetla nam ten wynik w skali Agatstona. Jeżeli jest to badanie powtarzalne, zatem możemy wykonać sobie badanie indeksu zwapnień na przykład w najbliższym czasie i możemy to badanie powtórzyć na przykład za dwa albo za pięć lat, monitorując, czy rzeczywiście tych zwapnień w naszych tętnicach nam przybywa. Jednym słowem, indeks zwapnień tętnic wieńcowych jest badaniem dobrym do monitorowania postępu zmian miażdżycowych w naszych tętnicach wieńcowych. Teraz kilka słów na temat tego, jak wyglądają obecne rekomendacje towarzystw kardiologicznych dotyczące wykorzystywania oceny zwapnień tętnic wieńcowych w diagnostyce i leczeniu naszych pacjentów. Otóż według aktualnie obowiązujących wytycznych nie jest to rekomendacja klasy pierwszej, czyli najwyższego stopnia. Natomiast mamy rekomendację taką, że możemy rozważyć wykonanie indeksu zwapnień tętnic wieńcowych u pacjentów, którzy nie mają obecnie jawnych objawów choroby wieńcowej, natomiast mają istotne czynniki ryzyka rozwoju zmian miażdżycowych. I obecność tych właśnie czynników ryzyka powoduje, że mają oni umiarkowane ryzyko wystąpienia zawału w najbliższych dziesięciu latach. Przypominam, że takie ryzyko możemy sobie obliczyć, wykorzystując kalkulatory ryzyka i takim kalkulatorem dla polskiej populacji jest karta PolScore. Ze względu na to, że cukrzyca jest silnym czynnikiem ryzyka rozwoju zmian miażdżycowych, to również wykonanie indeksu zwapnień tętnic wieńcowych jest warte rozważenia u pacjentów po czterdziestym roku życia, którzy właśnie chorują na cukrzycę. Czyli to jest taka specjalna też grupa pacjentów. Grupą, w której nie rekomendujemy badania indeksu zwapnień, są pacjenci, którzy nie mają czynników ryzyka i nie mają żadnych objawów, a na drugim biegunie są pacjenci, którzy w chwili obecnej mają typowe objawy choroby wieńcowej. Jeżeli ktoś ma typowe objawy choroby wieńcowej, to nie tracimy czasu na wykonywanie jakiegoś indeksu zwapnień, tylko po prostu kierujemy tych pacjentów na koronarografię. Kolejnym zagadnieniem jest to, jak oceniamy indeks zwapnień. Tak jak już wspomniałem, indeks zwapnień po krótkim skanie tomograficznym jest automatycznie obliczany przez system i uzyskujemy wynik w postaci całkowitego wskaźnika, który jest sumą zwapnień wszystkich istotnych gałęzi tętnic wieńcowych oraz widzimy wskaźnik zwapnień dla prawej tętnicy wieńcowej i dla dwóch głównych gałęzi lewej tętnicy wieńcowej. Jak to wygląda w praktyce, możecie zobaczyć sobie mój krótki film analizujący postęp zmian zwapnień u pacjenta na diecie ketogenicznej, który jest opublikowany na moim blogu. Dobrze, w takim razie jaki może być wynik tego naszego indeksu zwapnień? Zaczniemy od tego najlepszego wariantu. Wynik naszych zwapnień może wynosić zero. Oznacza to, że nie wykryto żadnych zwapnień w obrębie naszych tętnic wieńcowych. Jest to wynik, którego oczywiście wszystkim Wam życzę. Możemy mieć indeks zwapnień wynoszący między jeden a dziewięćdziesiąt dziewięć punktów Agatstona. Mówimy wtedy o niewielkim stopniu zwapnień tętnic wieńcowych. Wynik ten może być pomiędzy sto a trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć punktów Agatstona. Mówimy to tu o zwapnieniach średniego stopnia. Natomiast powyżej czterystu punktów, no to jest wynik, w którym już mówimy o poważnych zwapnieniach tętnic wieńcowych. I teraz czas na jakąś tam, myślę, ważną uwagę praktyczną. Jeżeli ktoś chce sobie wykonać tę nieinwazyjną koronarografię za pomocą tomografii komputerowej, czyli angio-T K wieńcowe, to w pierwszej fazie wykonywany jest indeks zwapnień. Czyli zanim podamy kontrast, robimy indeks zwapnień. Jeżeli wykonamy indeks zwapnień, czyli przypominam, nie podajemy kontrastu i dajemy małą dawkę promieniowania rentgenowskiego i wynik tego indeksu zwapnień pokazuje nam powyżej czterystu punktów w skali Agatstona, to nie jest dobrym pomysłem kontynuowanie badania i wykonywanie tomograficznej angiografii tętnic wieńcowych. A jest tak dlatego, że u takich pacjentów najprawdopodobniej i tak będziemy musieli wykonać koronarografię, czyli będziemy musieli do koronarografii podać znowu kontrast i do koronarografii znowu będziemy musieli użyć promieniowania rentgenowskiego, czyli po co dwa razy narażać pacjenta. Czyli zwapnienia powyżej czterystu i uciekamy ze skanera tomograficznego. Wtedy staramy się udokumentować indukowane niedokrwienie mięśnia sercowego i szukamy sobie fajnego kardiologa, <laughs> który zrobi nam koronarografię.
Druga, najbardziej istotna z punktu widzenia praktycznego uwaga dotycząca wad i zalet indeksu zwapnień jest taka, że indeks ten owszem świadczy o tym, jak bardzo zaawansowany jest proces miażdżycowy w naszych e, naczyniach, natomiast obecność zwapnień w żaden sposób nie jest ściśle związana z tak zwaną niestabilnością blaszek miażdżycowych. To jest bardzo ważne. Czyli indeks zwapnień nie dostarcza nam informacji, która blaszka miażdżycowa pęknie i spowoduje powstanie skrzepliny i zamknięcie tętnicy wieńcowej, czyli tak naprawdę spowoduje zawał serca. Indeks zwapnień przede wszystkim pokazuje nam zwapniałe blaszki miażdżycowe. Niestety nie pokazuje on nam tak zwanych miękkich blaszek miażdżycowych. Niestety te miękkie blaszki miażdżycowe są bardzo właśnie podatne na pękanie. Zatem odnosząc się już bezpośrednio do pytania Dariusza, które przypomnę dotyczyło roli indeksu zwapnień tętnic wieńcowych w prewencji choroby wieńcowej u mężczyzn, to musimy sobie powiedzieć, że owszem, mocną stroną indeksu zwapnień jest pokazanie nam procesu degeneracyjnego, procesu miażdżycowego, który rozwija się w naszych naczyniach, a którego przejawem jest pojawianie się i narastanie stopnia zwapnień. Również mocną stroną indeksu zwapnień jest mała inwazyjność, fakt, że możemy uzmysłowić sobie, że wapnieją nam tętnice wieńcowe oraz fakt, że to badanie możemy sobie po jakimś czasie powtórzyć, aby monitorować fakt, że jest to proces dynamiczny albo że nam udało się te, te, tą tendencję do wapnienia zahamować. Albo w kolejnym badaniu widzimy istotny postęp i powinniśmy dalej modyfikować swój styl życia, tak aby nasze naczynia tak szybko się nie starzały. Natomiast zdecydowanie słabą stroną tej techniki diagnostycznej jest przepowiadanie prawdopodobieństwa wystąpienia niestabilności, czyli pęknięcia którejś z blaszek z katastrofalnymi konsekwencjami dla naszego serca. Jak widzicie, każda metoda diagnostyczna ma swoje zalety i ma swoje wady. Trzeba wiedzieć, którą z nich do czego zastosować i musimy mniej więcej wiedzieć, jakich informacji możemy wymagać, a jakich informacji ta metoda po prostu nie jest w stanie nam precyzyjnie dostarczyć. Ostatnią rzeczą ważną w dzisiejszej części podcastu e, Zawałowcy jest to, że musicie pamiętać o tym, że każde badanie diagnostyczne, m, gdzie wykorzystywane jest promieniowanie jonizujące, w tym przypadku, o którym dzisiaj mówimy, promieniowanie rentgenowskie, do wykonania takiego badania potrzebne jest zawsze skierowanie od lekarza. Żaden ośrodek nie może wykonać tego badania bez skierowania od lekarza, ponieważ jest to regulowane przez prawo atomowe. Czyli na wykonanie indeksu zwapnień tętnic wieńcowych musicie uzyskać skierowanie od swojego lekarza. To wszystko dzisiaj, moi zawałowcy. Zapraszam wszystkich na kolejny podcast w przyszłym tygodniu. Natomiast wszystkich klubowiczów i wszystkich chętnych do kontynuacji wątku indeksu zwapnień Zapraszam do naszej klubowej części premium, w której powiem o tym, w jaki sposób możemy przyspieszyć powstawanie zwapnień w swoich tętnicach, a w jaki sposób możemy hamować wapnienie. Czy dobrym pomysłem jest wypłukiwanie zwapnień za pomocą zabiegów chelatacji? Powiem kilka słów o suplementach, które mogą wpłynąć hamująco na wapnienie naszych tętnic. No i wreszcie podzielę się z Wami moimi własnymi przemyśleniami, czy ja sam uważam, że ja powinienem się poddać oznaczeniu stopnia zwapnień swoich tętnic wieńcowych.
Dziękuję Wam, wszyscy moi zawałowcy, za czas poświęcony na wysłuchanie tego podcastu. Wszystkim zainteresowanym przypominam, że więcej treści, więcej szczegółów, praktyczne porady oraz rozwiązania Waszych problemów i odpowiedzi na Wasze pytania znajdziecie w moich podcastach premium publikowanych w ramach mojego Klubu Zdrowia. Na mojej stronie w w w kropka tomasz jeżewski kropka p l kliknijcie przycisk Klub Zdrowia i wejdźcie na próbę za darmo na siedem dni. Do usłyszenia w kolejnym podcaście.